Józefie, Maryjo, ale daliśmy czadu.
Co ty mówisz, Aniele? Czad to państwo w Afryce.
Nie tylko, bo chcesz powiedzieć, że coś jest bedarciarskie, więc tak powiesz.
Jakie? Aniołowie, co się wam stało? Co to za słownictwo? Jestem zdumiona, że przez tak krótką chwilę tak bardzo się zmieniliście.
Wybacz, Mario, to się już nie powtórzy. Chcieliśmy wam tylko powiedzieć, że wieczorem możecie spodziewać się gości.
Co to znaczy?
Przyjdą ludzie z marketu i może ci, których spotkaliśmy przelatując nad miastem.
Pewnie zaliczyli nas do U F O, dlatego będzie niezły tłum.
W grudniowe noce, zimowe noce, Dzieciątko Boże z zimna dygoce, idzie przez pole pokryte szronem, wiatr mu wydzwania piosenki znajome. Hej kolenda, kolenda, hej kolendy to czas, kto ogrzeje rączęta, kto schronienie mu da. Hej kolenda, kolenda, hej kolendy to czas, kto ogrzeje rączęta, kto schronienie mu da. Tyle tych domów i okien, tyle, może go schronią choćby przez chwilę, może przygarną do serca ludzie, może nakarmią, nim dalej pójdzie. Hej kolenda, kolenda, hej kolendy to czas, kto ogrzeje rączęta, kto schronienie mu da. Hej kolenda, kolenda, hej kolendy to czas, kto ogrzeje rączęta, kto schronienie mu da.